No więc tak, AWE przede wszystkim. Chciałbym wszystkich powiadomić, że wodę, którą każą wszyscy nam pić w ilościach 2, 3, 5, 10 litrowych po to, żeby zaspokoić głód w żołądku, z tej wody się robi pH wody i żołądek nie jest zakwaszany. Kiedy żołądek jest niezakwaszany, no to sięgamy po różne tabletki tego typu jak Rennie i tak dalej. A więc tak, wszyscy musimy wiedzieć, że nie pijemy wody dużo. Czym mniej wody, tym lepiej dla nas. Woda jest we wszystkim, w jabłku, w gruszkach, w bananach, we wszystkim jest 60%, nawet w mięsie, nawet w ziemniaku, wszędzie jest woda. Wy to musicie zrozumieć, że wszędzie jest woda i nie ma potrzeby wprowadzać jej więcej, jak jej jest do organizmu. To samo jest z tłustym jedzeniem. Kto będzie jadł tłusto, ten będzie żył zdrowo. Tak. Musicie o tym wiedzieć, że wam takich kurwa banialuków nawpierdalali do łba i wy o tym musicie wiedzieć.